Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony. Jako że grając sobie wczoraj tam na kanał po angielsku, nie nagrałem się jeszcze meszką 410 i Pumą do zestawu, to pomyślałem sobie, że w sumie można by zrobić też o tym odcinek po polsku, prawda? Nie będziemy się dzisiaj zagłębiać w żadną historię, za to mogę wam pokazać Pumę z TD. <laughs> Tak naprawdę TD stoi nie od Turbo Diesel, tylko od Twitch Dropów. I była tam kiedyś dostępna, jak ktoś oglądał. Obstawiam, że bardzo mało ludzi ją ma tak naprawdę. Może parę tysięcy na całym świecie, bo tylko tyle ludzi oglądało te streamy na Twitchu. No ale jest taka sobie tutaj, jak widzicie, Puma Twitch Drop. I to jest to samo, co zwykła Puma, to jest kopiuj wklej, tylko no po prostu są dwie. Trochę zabawne, biorąc pod uwagę, że wszystkich Pum było wersji może 4, tak, prawda? Tych głównych wersji było 4, a w grze mamy łącznie 5 tych maszyn, biorąc pod uwagę tą Twitch dropową. Także dzisiaj sobie tymi Pumami pojeździmy i postrzelamy sobie dzisiaj z meszki 410, bo ostatnio ją przegapiłem, już po wczoraj mam już ją wymaksowaną, także to jest spoko. Już troszeczkę lepiej lata, no ale na 3.0 totalnie przegapiłem, że mamy tutaj naprawdę przepotężny samolot, który szybko lata, do tego ma tylnego strzelca, który ma do dyspozycji dwa 13 mm KM MG131, plus mamy dwie dwudziestki na nosie, no i 50, która całkiem przyjemnie i celnie strzela. No i ta 50 tak naprawdę używa dokładnie tego samego pocisku. Znaczy, aha, HVAP tutaj mam wybrany. No ale cóż, to Armored Targets nas interesuje i to jest ten sam pocisk, co ten Panzer Grenade, proszę was, 39 tutaj w tym. Ma dokładnie te same właściwości, to jest dokładnie ten sam pocisk. Także na ziemi sobie postrzelamy z 50 i z powietrza sobie z tej 50 posiejemy troszeczkę, mam nadzieję, strachów w szeregach czołgowych przeciwników, także <laughs> bez zbędnego pierdolenia przeskoczmy do pierwszej rundy. Oho, Polska, proszę bardzo. W trybie dominacja, fajnie. To, że jest to full up tier czy nie, to tam wam w dupie, szczerze mówiąc, bo to nie ma dużego znaczenia dla Pumy. Puma można na 5-7 grać i coś ugrać fajnie, więc... Cóż, pojedziemy tą z Twitch Dropów, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda, bo pewnie niewielu z was ją ma. A to jest kopia, nie? Tej Pumy, tak jak mówiłem w intro, ale wciąż. Innego ma skina, więc wow. Tylko właśnie nie wiem, czy zapieprzać na punkt C po drodze, chyba odpuszczę, nie? I pojedziemy tutaj bardziej na flankę. Tutaj, w tamte okolice tego lasku. Tu już nas napieprza ktoś stamtąd, ale to kij z nimi. 10 złotych, że nie trafi. Ktokolwiek tam do mnie strzelał. No dawaj, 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 dawaj! I przegrałeś dychę, stary. Zastanawiam się, czy tu w otwartym polu coś przed nami nie będzie czasem. Ale nie widzę nic. No nie widzę tu nic. Więc podjedziemy sobie nawet kapkę dalej.
O kurwa. Nie przebiło go to? Nie żartujcie se. Ale jaja. 105 Sherman. Myślałem, że tam przejdzie. Teraz tak, pytanie. Z której strony gościu tu będzie wjechał do mnie? O ile w ogóle. Dobra, zrzucę na niego artę. Może go to ruszy. No i tak będziemy tu stali. O, coś kombinuje, coś kombinuje. Gdzie ten dym zrzucił? Uuu, nie wykryło go tutaj przez ten dym. Jestem w sumie zawiedziony. Dobra. Jest tutaj. 105. Teraz tak ten dym zrzucił, nie? Tak tu namieszał tym dymem. Że tamto M5A1 nie do końca mnie i tak widziało, nie? A ten to w ogóle ślepy, nie? Masz. Trzymaj. No to co, no to rzućmy okiem na to C w takim razie może. <laughs> Ale pojedynek bez sensu, stand-off meksykański prawie, że. Tyle, że wygrałem. Uuu, 105. O Jezus, asy klikłem. Dobra. Dystans znamy. O wow. I nie przeszło? Amunicja? Dobra. O nie, zdjęli mnie. O, to straszne. <laughs> Lecimy samolotem. <laughs> Ale bzdura przy tym punkcie C, nie? <laughs> Słuchajcie, fragi mam 3, tak? A byłyby 4, tylko tego Stewarta mi tam jeszcze podkradli, ale dobra, dobrze, że go skończyli, dobrze, dobrze. Pelotka to tam grozi. Sztuka tam dwa czołgi zdjął, nice.
Let's keep the pressure on. Victory is close.
I szesnastka nie wyrobiła przy pelocie, niestety. Aha, dobra, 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 bo to jest ten PVB, coś tam, coś tam. Ten APC-ek na Skodzie zrobiony. Właśnie, tym też w sumie będzie trzeba zagrać. Dobra. Dwa samoloty w powietrzu przeciwnika, więc ja tutaj sobie może oddam jakieś strzały w końcu do tych czołgów. A to pelota. A nie, to nie pelota, to ten, co mnie zdjął wcześniej. Chciałem se z 50 ciurnąć, no.
Jak 7. Szkoda, że ty się skupiłeś na czołgach tutaj, a nie na samolocie tak jak trzeba. Dobra, critical tu wlazł.
Mercy.
Mam strzelca tutaj jeszcze, nie? Na tego Japońca. Tylko kurde, patrzcie, ty, przelatują przez niego nic po prostu i nic. Critical jakiś. O, to mój ogon. Był i nie ma. Dolecę gdzieś bez tego ogonu, czy się rozłożę? Strzelec, strzelec! Muszę to sam robić? Muszę to sam robić, no nie ma innej opcji. Nie wierzę, że jeszcze lecę. Ale lecimy jeszcze. Lotnisko przed nami. Na klapach. O, kurwa. Ty, na klapach on nie chce do góry lecieć. O. Może tak? Do góry? Tak jest, tak jest. Kurde, akurat drzewo! No to chuja do góry poleciałem, tylko spadłem w dół bardziej. No wiecie, co ja próbuję robić? Próbuję tym statecznikiem skierować śmigła do góry. O! O! To już nie dam rady. O kurwa. To już przyziemiamy. Cholera. Aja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 j. Mam punkty, żeby się jeszcze raz zrespić. Kurwa, nie mam. Dobra, będzie trzeba Pumą pojechać chyba jeszcze. <laughs> Chociaż, a jakbym wziął podstawową amunicję, to mogę lecieć jeszcze raz, bo na ziemi już nie ma co robić, to już nasi ich wytłukli. Co to za samolot? Ten S, coś tam, coś tam. Nie, fuck for you! O proszę. Ja tych dwudziestek mam dużo, proszę pana. Wystarczająco, żeby się tutaj zabawić. Dobra. Drugi strzał haekiem wywalamy w kosmos, bo jest niepotrzebny. I znowu mamy armor penetrating tutaj.
Affirmative.
I tam chyba jakiegoś Valentiny mają, czy coś. Co to jest? O, patrzcie. Crusader. Cholera, silnik oberwał. <laughs> Tych sztukasów to mogę słuchać, powiem wam. I tutaj mnie zdejmie, bo nie mamy żadnej osłony pilota. No, o tym mówiłem. Ale dorwaliśmy gościa. Ajajajajaj, nie. Tutaj pilot zdycha po prostu w tym samolocie niestety za często. O, zrespiliśmy się jeszcze raz w tej podstawowej pumie drzewkowej. No coś trzeba robić, nie? Do końca rundy chcę doczekać, żeby wam też wynik pokazać. I patrzcie, prawie zdążyliśmy do ich respa jeszcze tu dojechać, ale jajo.
Jeszcze se fraga zgarnęliśmy. <laughs> I to na ręcznym. Ale jaja, tego się nie spodziewałem. No dobra. <laughs> Zagramy jeszcze jedną. Ohoho, Tunezja. To będzie fajnie się tu w mieście pobawić. Jedziemy Pumą, przejedziemy tędy i tędy tu w prawo, tak? I tutaj się gdzieś spróbujemy zadekować i powinni oni dopiero tutaj wjeżdżać. Powinni być dopiero w kwadracie C7, jak my już tam będziemy. O, come on! O, przegięcie pały. Ten mały manewr będzie nas kosztował 40 fragów. O, już ich słychać tutaj. Ale jaja, nikt do C nie pojechał z naszych. No to ja nie wiem. I co, patrzcie, jak bezczelnie tutaj sobie można stanąć i sideshotować ludzi, jak ktoś będzie przejeżdżał. A wydaje mi się, że jeszcze co nieco tu jedzie. Niech sobie to C wezmą, niech się poczują bezpiecznie. A wiecie, że za mną jest gościu? Poczekamy, jak se wiedzie.
Most of the zones are taken by the enemy.
Nie wiem, nikt więcej przez ten most nie jechał? Przecież mecz jest duży, mają dwóch ludzi więcej. O, coś tu jedzie jednak. Dobra. Cofam, cofam, cofam.
Most of the zones are under enemy's control.
Gotowi do strzału? Nie wiem, co to jedzie. Nie rozpoznaję tych gąsienic. Coś lekkiego chyba. A nie. To Grant. I kierowcę uderwałem. To jeszcze po silniku. Może to ten sam gościu z poprzedniej rundy. Mi się wydaje, że tu jest 105 Sherman po lewej, on już na mnie czeka, ale to mam to gdzieś. Wyjedziemy, rzucimy okiem, tak? O, to ten Włoch, proszę bardzo. Ech. Ja się powinienem naprawiać, ja tego nie robię. O Jezus, a to... Ten Włoch 105. Czy ja tak działo obniżę? O. O, o. Z przyłożenia. No dobra. Nie spodziewałem się, że to będzie to, szczerze mówiąc. Aha, Z-Strak.
KM-y, KM-y. Mamy to. Trzeba stąd zniknąć, bo tu jeszcze mają coś. No ja tu jestem sam na tym cenie. Ustawimy się tutaj i będziemy to zabierać. <clears throat> Cholera, co to za samolot? Jakiś IU-2? Jakaś wersja IU-2? Nie jestem pewny. Jakiś IU-2.
Allied forces have captured a zone.
Dobra, strefę mamy. Więc może być ciekawie, powiem wam. No tutaj polujemy. Uuu, wow. 50. Uuu, nie ma 50.
We need to put more pressure on the enemy. They're winning.
Kolegę tu ma, który tu zaraz przyjedzie. Nie na czas chyba. Tu rzucimy dym. Żeby myślał, że tu dalej będę. Oj, chyba się spodziewa. Nie, niekoniecznie.
The enemy has most of the strategic zones.
Jeszcze jeden, zaznaczę go sobie. Ale nie, zatrzymał się. I nic mu nie zrobiłem, ale jaja. Dobra. Bierzemy to C z powrotem. <laughs> To się odwala. Auć, auć. O, ale jaja! Ty, tego to nie widziałem. Artyleria na mnie! <laughs> Jeszcze jednego skubańca tu mieli. Który mnie bardziej wyczekał. Co tam siedział przykitrany? Zobaczymy, czy go moja arta zdejmie, bo ciekawy jestem. Bo jak on się tam będzie dalej w rogu kitrał, to jest niewykluczone, że moja arta go dosięgnie. Tylko niestety za późno. Ale nasi odbili alfę, właśnie kończą odbijać brawo. A ja wydaje mi się, że moja arta go sięgła. A widzicie, ile jedną pumą można tam ugrać? <laughs> Cośmy zapolowali na tych ludzi, to... Tam U2 zdjął typa. Powinienem się tym IN2 chyba najpierw zająć. Że on nie leci na mnie. No dopiero chyba mnie zauważył. Nie ma mocy silnikowej, ciągnę go do góry. I schodzimy za nim.
Jakieś trafienia. Skrzydła mu poszkadzałem, ale żadnych krytycznych nie było. ZIS-30 tam ZUD do mnie strzela, jeszcze Sherman 105. Jeszcze mają... O, tu jest za dużo pelotek, tu jest za dużo pelotek. Tu są przynajmniej 3 albo 4 peloty. Także powodzenia, nasi tam alfę trzymają, to niech trzymają, a ja stamtąd zdupiam. Ciekawy jestem, czy ten maluch tam dalej siedzi. Czy zmienił pozycję? Nie, nie widzę go tam w tym zaułku. O, widzę go. Dobra. Tu oberwał. Dwa samoloty przeciwnika. Cholera. Ale tutaj nasi ich cisną tam ładnie. Dobra, to co? To ja powolutku w stronę lotniska w takim razie. Zabili mi właśnie tylnego strzelca, no niech ich chuj, a bardzo go potrzebowałem teraz. Bo idzie na mnie samolot. Dobra, to musimy przykleić się do ziemi i zapieprzać do lotniska. I będziemy musieli wylądować zaraz na lotnisku, się przeładować. Jeszcze se 50 nie użyłem, ja bym se z tej 50 chciał dupnąć. Jakieś czołgi, a wszyscy w tych pelotach siedzą, no przerąbane dzisiaj. Ale wczoraj też, jak nagrywałem to po angielsku, to powiem wam, że dramat, kurwa, takie pelotki były celne, ale przynajmniej była jedna, może dwie, a teraz sami widzieliście, 4 peloty, to przegięcie pały trochę. Dobra, hamujemy. A, jeszcze ten, hamulec aero. I przyłożenie. Ale muszę przyznać, że wydaje mi się, że większą przeżywalność ogólnie załogantów mam w 110. Albo, no kaczucha oczywiście, bo to gościu siedzi, pilot siedzi w wannie i bardzo ciężko pilota zdjąć w kaczuszce. Ale z drugiej strony, jak się jakikolwiek samolot pojawia, to jest po kaczusze, nie? A tu jakieś tam właściwości obronne mamy, nie? Z tymi KM-ami z tyłu, plus te 20. No ale wolę 110. Tak mi się wydaje. Nie, fajny jest ten samolot do zabawy, to na pewno. Ale kurde bele, no co nim gram? Albo jakieś samoloty przeciwnika w powietrzu, albo coś. Jest to troszeczkę irytujące. O, 110 leci. No na 3-0 mamy tą 110 z 30 mm działkiem, nie? Która ma tam 60 naboi do niego. Nie idzie z niego naklepać tyle fragów, ile z tego, jeżeli tak czysto tylko i wyłącznie o fragach rozmawiać, ale wciąż. I U2 tu schodzi. Dobra. Spróbujemy nabrać prędkości.
Żeby mi tylko na czołówę nie szedł, bo z UN2 na czołówkę to ja nie chcę.
Somebody cover me! Attention to the designated grid zone! Attention to the map!
O, cholera. Ale mnie teraz wysnajpi. Otworzę ogień ze wszystkiego, nie? Ale brakło mu pary. Chociaż tyle. Brakło mu pary. Więc... O, już odzyskał parę. Uuu. Niekoniecznie do końca jeszcze mi powiedział. Okej. Tak, to już wyszedł w ogóle z możliwości teraz. Uff. Ale z opóźnieniem to trafienie pokazało. Nie wiem czemu. Dobra. U2 ścięty. Dobra, krytykala tu mamy na gościu. Lecę do 110 pomóc. Na plecach coś tam mamy jeszcze, tak jest.
Enemy forces have captured a zone.
O kurwa, to Ishak. Pany to Ishak. To był Ishak. Uuu! Rączki mu odciąłem. Ale ja więcej się z samolotami napierdzielam teraz, ale jajo. Ho, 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 oberwał dwa razy. Dobra, to co, na lotnisko go muszę ciągnąć, bo tu się już z nim nie wykręcę, nie? P36. Wersja G, tak obstawiam. Ależ się kręci. Musisz zawracać chyba i uciekać, nie? Czy nie? No właśnie. Zawracać i uciekać.
The victory is near.
Asysta na Shermanie, czyli na pewno coś tam pomogliśmy z tym. Tylko nie po pilocie! Uuu, ale załogę mi trafił, skurczybyk. Ale jeszcze funkcjonujemy. Prawy silnik, trochę problemów. Jezus, ile samolotów, no! Ja już 4 zestrzeliłem, co zaraz asa zrobię, kurwa, w tym?
Allied forces have captured a zone.
I ja pierdzielę. Fuck for you to jest. Nie? I 16.
Jezus!
Attention to the designated grid zone.
Okej. No to jest problematyczne. No nie zrobię asa. <laughs> Dorwali mnie w końcu. Type 24 to jest ten z dwudziestkami, czy nie? No możliwe, nie wiem, nie pamiętam tych. I-16 było parę tych wersji, to nie pamiętam. Nie, nie ma dwudziestek. Ja też żadnych czołgów nie widzę. Cholera. No żywcem, żadnych czołgów nie ma, nie? I 16, chodź zatańczyć. Chodź zatańczyć ze mną. A, runda się skończyła. No nie no, panowie, no ja na siłę nie będę próbował, nie? Z tych 50 ciupać do czołgów. Zrobimy tak, że po prostu najwyżej jutro zagramy jakimś sztuchem na przykład i się pobawimy tym sztuchem, nie? Na 3-0 i spróbujemy z tej meszki coś postrzelać z tej 50, bo naprawdę próbowałem i nie wyszło, no ale 4 <laughs> samoloty zestrzeliliśmy ostatecznie. Trochę paranoja. W każdym razie, panowie, ode mnie tyle, dziękuję za oglądanie. Co to jest? Heavy Metal Hero. No nieważne. I mam nadzieję, że do usłyszenia w następnym odcinku.